Konfiguracja konta zakładu kompletacji. W celu zalogowania się do konta zakładowego przejdź na stronę backend komandor software kropka com i zaloguj się swoimi danymi. Na stronie głównej widzimy menu aplikacji, poniżej informacje o zalogowanym użytkowniku, informacje o zakładzie kompletacji, uprawnienia danego użytkownika. Po prawej stronie mamy możliwość pobrania aplikacji oraz wgrania swojego logo. Wgranie logo następuje po kliknięciu na aktualne logo. Następnie całość zostanie przeniesiona do aplikacji, gdzie będzie widoczna na ofertach, zamówieniach oraz wydrukach produkcyjnych. W kolejnym kroku uzupełnij informacje o swoim zakładzie, wprowadź adres e-mail, na który będą przysyłane zamówienia od projektantów. Całość komunikacji w aplikacji odbywa się w tle. W kolejnym kroku, w celu dodania większej ilości funkcjonalności w aplikacji, utwórz arkusz kalkulacyjny Google. W tym celu zaloguj się na dowolne konto Google'a, utwórz arkusz, następnie udostępnij go w opcji dla każdej osoby mającej link w opcji edytujący. Skopiuj link do arkusza i wprowadź go do aplikacji. Aby link zaczął działać, należy się przelogować. Arkusz zawsze możesz otworzyć ze strony głównej poprzez przycisk Open lub w każdym miejscu w aplikacji po prawej stronie, klikając na ikonkę Google. Dzięki arkuszowi mamy możliwość importu oraz eksportu cen, usług, importu oraz eksportu cen zakupu surowców. Dzięki temu przy większej ilości danych całość może być prostsza i szybsza w konfiguracji.